Stare błędy w nowym wydaniu, uczucia a wiara. Pozwoliłem sobie zmienić tytuł, bo tam było wcześniej emocja a wiara, ale to jest w zasadzie pewne pojęcie bardziej psychologiczne, więc pozostaniemy przy pojęciu proponowanym przez świętego Tomasza z Akwinu, który mówi o uczuciach w sumie teologicznej, a nie o emocjach. Grzech pierworodny, uczucia i cnoty. Dlaczego tak rozpoczynamy tą część? Ponieważ jeżeli nie zrozumiemy natury człowieka, nie zrozumiemy również podatności jego na pewne pułapki, błędy, które tkwią w ruchu charyzmatycznym, a więc nie zrozumiemy aspektu dotyczącego uczuć. Ponieważ w ruchu charyzmatycznym mamy bardzo silne tendencje do podążania pod prąd naturze ludzkiej. Jest tam nie tylko negowana, ale również wypaczana albo w ogóle nie brana pod uwagę. Pamiętamy, że człowiek to jest homo sapiens, istota rozumna, myśląca. Mamy kilka rodzajów istot, między innymi istoty te, które mają władze wegetatywne, czyli rośliny, i polega to na tym, że one rosną, odżywiają się i są zdolne do rozmnażania się. Następnie mamy istoty zmysłowe, które potrafią poznawać i pożądać, ale jest to prymitywne, bo to jest bardziej oparte o intuicję. Tu mówimy oczywiście o zwierzętach. Jest też człowiek, który jest zarówno istotą materialną, jak i duchową. Więc nie tylko te wszystkie władze, które mają te istoty niższego rzędu posiada, ale również to, co jest typowe na przykład dla aniołów. Oczywiście nie w takim zakresie jak anioły. I tu ma też władze umysłowe. Oprócz tego oczywiście jest też władza lokomocyjna, ale ona jest też w tej władzy u zwierząt, niejako też widzimy jej szczątkową postać. I teraz tak, jeżeli człowiek jest istotą rozumną i został obdarzony przez Pana Boga umysłem, czyli tym, co sprawia, że może rozważać dostarczane informacje przez zmysły za pośrednictwem zmysłów, to po to, aby korzystał z umysłu, aby analizował rzeczywistość, przez analizę rzeczywistości dochodził do poznania prawdy. Poznając prawdę, skłaniał swą wolę do tego, aby za nią podążać. To jest prawidłowe rozumienie człowieka z perspektywy świętego Tomasza z Akwinu. Niestety tak nie jest w ruchu charyzmatycznym. Tam, tak jak powiedziałem, natura jest zanegowana, przemilczana lub wypaczana. Przed grzechem pierworodnym zmysły w człowieku podporządkowane były woli. Wola osądowi intelektu, a intelekt prawdzie. Jednak grzech pierworodny zburzył ten ład i sprawił, że władze w człowieku przestały działać w sposób harmonijny i stały się czymś szalenie nieuporządkowanym.
Wcześniej były w jedności, teraz są w nieładzie. Celem jest Bóg. Po tym rozdźwięku, który nastąpił, utraciliśmy tą zasadę jednoczącą wszystkie władze w człowieku. Jak podjąć się trudu odbudowy tej jedności, tego utraconego ładu? Ład ten odbudowuje Chrystus za pomocą swojej łaski, a my poprzez wypracowywanie cnót i umartwienie się. Umartwienie jest oczywiście środkiem, a nie celem. Trzeba zaprowadzić na powrót ład w człowieku, który znajduje się w opłakanym stanie. Oczywiście człowiek, nie ład. Trzeba powstrzymać się od tego, ku czemu nas popychają nasze władze, aby wykształcić w sobie nawyk podporządkowania ich rozumowi. Czyli naczelną rolę we wszystkich władzach, to widzimy, ma rozum. Tak więc w praktyce musimy myśleć, zanim cokolwiek uczynimy. Skoro rozumiemy jasno, co powinniśmy uczynić, musimy starać się dążyć do realizacji tego celu. Nieustanny nacisk intelektu na nasze działanie wyrabia cnoty. Oczywiście jest to proces długotrwały. Czym jest cnota? Jest to pewna sprawność, czyli dyspozycja doskonała, która sprawia, że momentalnie jesteśmy gotowi do czynienia dobra. Czyli jest to biegłość w czynieniu dobra, w poszczególnych oczywiście aspektach, które obejmują różne cnoty. Cnota sprawia, że działanie jest uporządkowane i wprowadza ład pomiędzy jej władzami. Jak każdy inny nawyk nie pojawia się nagle. Wymaga czasu, cierpliwości i energii. Odrzuca się prawdę o grzechu pierworodnym i usiłuje się szukać lekarstwa na to, co grzech pierworodny spowodował. Tak jak powiedziałem, lekarstwo jest tylko jedno: praca nad sobą. To jest najtrudniejsze i człowiek ma skłonność do tego, aby od trudnych treści uciekać, aby trudnych treści nie słuchać, aby nie podejmować trudu i wyzwań, bo to nie jest często przyjemne. Więc ja też proszę o wzmożoną teraz czujność, o wzmożoną uwagę, bo treści być może nie będą najprostsze, ale bez ich zrozumienia nie zrozumiemy błędu, jaki rozrósł się w ruchu charyzmatycznym w aspekcie emocji. Uczuć, przepraszam. Ignorując skutki grzechu pierworodnego, dochodzimy do duchowego samobójstwa. Jest tak, ponieważ tylko cnoty powodują, że w duszy nastaje na powrót harmonia. Wola staje się posłuszna rozumowi, a uczucia woli. Cnoty łagodzą, czy raczej porządkują na powrót nieład wprowadzony po grzechu pierworodnym. Tak naucza święty Tomasz z Akwinu. Myślę, że nie jestem mądrzejszy, więc będę bazował na tym konkretnym autorytecie. Modlitwa. Czym jest modlitwa?
Musimy przejść również do tego aspektu, który ułatwi nam rozumienie tych problemów, czyli rozumienie grzechu pierworodnego, cnót, kwestii modlitwy. Modlitwa jest aktem miłości świadomej, czułą i przyjazną rozmową z Bogiem. W niej to miłość Boga przejawia się najistotniej. Powinna to być czynność poważna, godna majestatu Bożego. Celem modlitwy nie jest poczucie się dobrze. Celem modlitwy jest to, aby poznać prawdę, ukochać ją, przeobrazić dzięki niej swoje życie i za nią podążać do ostatecznego celu, jakim jest Bóg. Kierowniczą rolę w modlitwie musi naturalnie posiadać rozum, czyli musi być na pierwszym miejscu myślenie. Nie ma też modlitwy bez natężenia woli do Boga, czyli musi być też chcenie, czyli modlimy się wtedy, kiedy używamy rozumu i chcemy używać woli przez kształtowanie jej tak, aby odpowiadała poznanej prawdzie. Co pisze na ten temat ojciec Jacek Woroniecki? Bardzo zresztą wprawny, zręczny polski tomista. Pisze tak. Kierowniczą rolę w modlitwie musi naturalnie mieć rozum. Rządzi on całym naszym życiem moralnym, a więc i modlitwa, będąca najwyższym rozkwitem tego życia, musi być do niego sprowadzona i jako jego funkcja uważana. Zawsze jednak, choćby w najprostszej formie, musi się na dnie modlitwy znaleźć jakaś myśl, jakiś proces rozumowy. Istota rozumna nie może wykonywać tej najważniejszej swojej funkcji, najbardziej podniosłej, bez udziału rozumu, czyli naczelnej władzy swej duszy. Ma się jednak rozumieć, że modlitwa nie jest samym tylko myśleniem i że oprócz rozumu bierze w niej udział druga władza duchowa człowieka, mianowicie wola. Celem też tego procesu, który nazywamy modlitwą, nie jest, jak w rozumowaniu, samo poznanie prawdy, jeszcze raz to należy podkreślić, ale pokierowanie nią życia. I to jest zadaniem woli. Modlitwa, patrząc z perspektywy uczuć, musimy jeszcze sobie zdać jedną sprawę, że jakie jest ich miejsce na modlitwie? Jaka jest rola uczuć w modlitwie? Czy są również dla niej przewidziane jakieś czynności, funkcje? Czy jest ona funkcją, która również wpływa na naszą modlitwę, czy jest w ogóle potrzebna?
Ojciec Jacek Woroniecki ujmuje to w ten sposób. Stajemy tu wobec zagadnienia wielce aktualnego w dobie obecnej, przesiąkniętej jeszcze bardzo silnie wpływami sentymentalizmu. To jest stary błąd, który powraca. Sentymentalizm, romantyzm, my jako Polacy mamy skłonność do tego, że przecież chcieliśmy, że próbowaliśmy, może nie przemyśleliśmy pewnych rzeczy, może nie do końca przygotowaliśmy, ale chcieliśmy, porwaliśmy się za pewnym uczuciem, które wzięło górę. Przesuwanie punktu ciężkości w życiu moralnym i religijnym na funkcje uczuciowe musiało z konieczności doprowadzić do traktowania modlitwy jako właśnie gry uczuć. Otóż dla życia duchowego miało to skutki najfatalniejsze. Trudno wprost określić, jak wielu duszom te błędne teorie spaczyły całe życie duchowe, wysuwając na pierwszy plan w tym, co przede wszystkim powinno być służbą Bożą, poszukiwanie własnych zadowoleń i rozczuleń i czyniąc z nich kryterium dobrej i gorliwej modlitwy. Czyli jeżeli czuję, jeżeli jestem poruszony, jeżeli czuję, że Pan Bóg we mnie coś zrobił, to znaczy, że to jest dobra modlitwa. Biorąc pod uwagę kryterium uczuć, gdyby stanowiło rolę przewodnią, kierowniczą. Dalej. W chrześcijańskiej nauce o modlitwie na taką rolę uczuć miejsca być nie może. Wbrew chaotycznym poglądom psychologii współczesnej na główne czynniki naszego życia duchowego, etyka chrześcijańska nie przyznaje władzom uczuciowym roli równorzędnej z rozumem i wolą, ale stanowczo je im podporządkowuje. Stąd wynika konsekwentnie i rola uczuć w modlitwie wzięta sama w sobie. Modlitwa może by się obyć bez współudziału uczuć, będąc w swej istocie, jak już to powiedzieliśmy, aktem rozumu i woli. Trzy stopnie modlitwy. One też naświetlą nam rolę uczuć na modlitwie. Trzy stopnie modlitwy to oczywiście attentio ad verbum, czyli skupienie się na słowie, attentio ad sensum, czyli skupienie się na rozumieniu, znaczeniu tego słowa i attentio ad Deum, skupienie się na Bogu, ale nie w sposób uczuciowy, tylko skupienie się na Nim jako na osobie, z którą się rozmawia. Co mówi ojciec Woroniecki o skupieniu się na słowie? Pierwszy z tych poziomów modlitwy to wysiłek polegający na tym, aby słowa modlitwy dokładnie wymawiać.
Bez czego modlitwa ustna staje się jedynie bezmyślnym bełkotaniem niezrozumiałych wyrazów. Widzimy to na przykładzie modlitwy językami. Jest to dokładnie bezmyślne bełkotanie niezrozumiałych wyrazów. Więc nawet w tym aspekcie w ruchu charyzmatycznym widzimy, że nie zostaje spełniony pierwszy warunek. Pytamy w takim razie, czy w ogóle rozmawiamy o modlitwie. Drugi stopień. Zanim, przepraszam, jeszcze przejdę do drugiego stopnia. W modlitwie przeto ustnej, czy to głośnej, czy cichej, szeptem odmawianej, każde słowo modlitwy winno być dokładnie wypowiedziane, bo każde ma swoje znaczenie i każde zawiera w sobie jeden promyk składowy tej chwały, którą cała modlitwa zanosi do Boga. Ale jeżeli wychowanie religijne od młodości nauczyło tego sumiennego i pełnego szacunku wymawiania słów modlitwy, to zawsze zostanie pewna podświadoma uwaga, która pilnować będzie, aby język i usta dobrze swe zadania pełniły nawet wtedy, kiedy umysł całkowicie się w rzeczach Bożych zagłębi. Czyli poziom pierwszy i trzeci, czyli wyraźne wymawianie słów modlitwy z jednoczesnym skoncentrowaniem na Bogu. Czyli nie szaleńcze rozproszenie i egzaltację, tylko skupienie na odmawianej modlitwie. I nie chodzi też o odmawianie modlitwy z jakimiś pauzami, na przykład Ojcze nasz i tak dalej, bo modlitwa ma być wymawiana w sposób rytmiczny, regularny, bez wymuszanych pauz, o czym za chwilę. Drugi stopień uwagi odnosi się do treści modlitwy i polega na tym wysiłku woli, aby wewnętrzne stany duszy odpowiadały poszczególnym myślom zawartym w modlitwie. Gdy więc myśl nasza podąża za słowami, modlimy się doskonale. Tyle wystarczy, aby modlić się doskonale według ojca Woronieckiego. Trzeci stopień modlitwy. Wyższy jest jednak jeszcze trzeci stopień uwagi, zwróconej wprost do Boga. Nie chodzi przy tym wcale o ciągłe zatrzymywanie uwagi na treści wymawianej modlitwy, ale o łatwe przechodzenie od niej do aktów miłości Boga, które są istotą modlitwy. Wtedy jakieś jedno słowo lub myśl danej modlitwy, na przykład w tajemnicy jakiejś różańcowej albo myśl przewodnia psalmu, zatrzymuje uwagę i stają się pobudką do oświadczenia Bogu miłości. Zatrzymuje uwagę na tej konkretnej myśli, powodując, rodząc jakieś wyobrażenie, ale nie znaczy, że zatrzymuje odmawianą modlitwę. Czyli nie pauza, a raczej skupienie uwagi na Bogu i koncentrowanie się na aktach miłości wobec Boga. Czy modlitwa może się obyć zatem bez współudziału uczuć? Modlitwa jest w swej istocie aktem rozumu i woli, jak to powiedzieliśmy. To, co jest w niej istotne, będzie zawsze musiało być dokonane wysiłkiem rozumu i woli. Odpowiedź więc brzmi następująco. Tak, może być modlitwa, w której w ogóle nie zaistnieją emocje, uczucia.
Mogą być w ogóle, modlitwa może się odbyć bez współudziału uczuć. Na przykład noc ciemna, o której pisze święty Jan od krzyża, jest tego dowodem, kiedy napotykamy niesamowitą oschłość duchową, obojętność nawet, w którym nie odczuwamy żadnych uczuć i modlitwa wcale niekoniecznie musi nam sprawiać pewną przyjemność. Przykład jeszcze starego błędu, herezja mesalianizmu, list Orationis Formas z 89 roku na temat medytacji chrześcijańskiej. Dwa słowa wyjaśnienia. Medytacja chrześcijańska to nie jest joga. Medytacja chrześcijańska to jest rozmyślanie katolickie nad treścią życia Pana Jezusa w sposób taki, jaki jest konkretnie określony. Proponowałbym zajrzeć do ćwiczeń duchownych świętego Ignacego z Loyoli. To nie ma nic wspólnego z medytacjami wschodnimi. Meditatio po prostu po łacinie oznacza pewną formę rozmyślania, czyli również widzimy podkreślenie aspektu rozumowego. W Orationis Formas w rozdziale trzecim, Błędne sposoby modlitwy, punkt 9 możemy przeczytać. Doskonałości modlitwy chrześcijańskiej nie można oceniać, odwołując się do doświadczenia boskości. Czyli ja czuję, że Bóg jest we mnie. Ja czuję, że Bóg do mnie przemówił i tak dalej. Jak czyni to mesalianizm? Fałszywi charyzmatycy IV wieku utożsamiali łaskę Ducha Świętego z psychologicznym doświadczeniem jej obecności w duszy, czyli z tym, że ją czują. List został podpisany przez kardynała Józefa Ratzingera, wówczas prefekta Kongregacji Nauki Wiary, i Alberto Bovone, arcybiskupa tytularnego Cezarei Numidyjskiej, sekretarza tejże kongregacji. Herezja modernizmu. Ściek wszystkich herezji. Tak określił to święty Pius X, do którego warto dzisiaj również, nie tylko ze względu na to, że jest to konferencja antymodernistyczna, się odwołać, ale również dlatego, że aspekt uczuć również dotyczy tego błędu. A więc uczucia religijne, o których mowa, mają wytryskiwać z ciemnych głębin podświadomości przez immanencję życiową i dawać początek tak każdej religii i temu, co kiedykolwiek w niej będzie. Już tłumaczę. Brzmi skomplikowanie, nie jest takie. Immanencja życiowa, immanencja religijna oznacza nic więcej jak uczucie wewnętrzne, które sprawia, że z tego uczucia wewnętrznego rodzi się potrzeba religijności, potrzeba bóstwa, czyli również odnosi się do herezji mesalianizmu, która się pośrednio zawiera w herezji modernizmu. Tym samym wiarę katolicką zrównuje się z religiami naturalistycznymi, wymyślonymi przez człowieka, pogaństwem i wszelkiej maści sektami. Jak się rozpoczęła religia katolicka według herezji modernistycznej? Od samoświadomości Jezusa Chrystusa. Czyli On, będąc faktycznie istniejąc na świecie, będąc postacią historyczną, która faktycznie istniała w dziejach świata, uświadomił sam w sobie uczucie religijności i boskości i potem Opierając się na rozumie, który pełni tylko rolę pomocniczą dla uczuć, pomaga określać i nazywać pewne wyobrażenia i odczucia, które się pojawiają, tylko tyle, jest podrzędny pod uczuciami, sprawił, że on, nazywając te wszystkie wyobrażenia i odczucia, założył religię katolicką. Co tutaj mamy? Mamy zerwanie z objawieniem. Wiara katolicka, religia katolicka, Kościół katolicki bazują na trzech rzeczach. Na objawieniu, czyli na tradycji ustnej, na Piśmie Świętym, czyli tradycji spisanej, która niejako pełni rolę pomocniczą dla tradycji ustnej, bo powstała znacznie później i była niejako pomocą w głoszeniu Ewangelii, i magisterium Kościoła. Czyli objawienie jest jednym z filarów. Jeżeli zniszczymy filar objawienia, zniszczymy całą wiarę katolicką. I herezja modernizmu twierdzi, że wszelkie objawienie zewnętrzne, nie pochodzące z wnętrza człowieka, należy zanegować, należy odrzucić. To człowiek jest tym, który dzięki tej immanencji życiowej, temu wewnętrznemu uczuciu religijnemu, doprowadza do powstania religii. Spójrzmy teraz, co widzimy w ruchu charyzmatycznym. Tam proponuje się właśnie odejście od sztywnych, narzuconych i krępujących ram dogmatów Kościoła katolickiego. Dokładnie tak, jak jest to interpretowane przez herezję modernistyczną i właśnie w oparciu o tą immanencję religijną. Na rzecz spontaniczności i większego kierowania się sercem na dowartościowaniu sfery uczuć, a nawet na przypisaniu im roli kierowniczej i nadrzędnej. To jest to, co mówiłem na początku, jest to przeciwne ludzkiej naturze. Uczucia jako coś nadrzędnego pełniącego rolę kierowniczą. Zamiast poznawać wiarę rozumem i za tym, co rozpoznane jako prawda podążać, panuje przekonanie, że należy poszukiwać egzaltacji, przeżyć emocjonalnych, uniesień, ponadnaturalnych doznań i poszukiwać mocy. Rozumowi pozostaje jedynie rola, tak jak powiedziałem, ubierania przeżyć w słowa. Zaraz jeszcze, zanim zakończę prezentację, chciałem Państwu jeszcze pokazać jedną przykładową rzecz. Otóż to jest historia dwóch byłych zakonnic i padają właśnie słowa, które pomogą nam zrozumieć problem, o którym teraz mówiłem. Ja nie puszczę go całego, bo to nie ma sensu.
Młody chłopiec zachęcił mnie do wzięcia udziału w takich rekolekcjach odnowy w Duchu Świętym. Ale podczas uwielbienia doświadczałam wylania Ducha Świętego, jak to określamy, chrztu w Duchu Świętym. Ta modlitwa już nie przechodziła przez mój umysł, nie układałam tych modlitw do Boga, ale zaczęłam
Proszę zwrócić uwagę na te słowa. Ta modlitwa już nie przechodziła przez mój umysł, nie układałem tych słów i tak dalej.
Czyli wykluczenie jakby roli rozumu.
Zaczęłam właśnie w taki sposób bardzo spontaniczny, taki od serca, prosty, uwielbiać Boga i w językach, i swoimi słowami, ale ta modlitwa sprawiała mi wielką łatwość.
Myśmy się zgadały.
To są dwie zakonnice, które porzuciły zakon, zapoznając się z ruchem charyzmatycznym.
Jest w moim sercu. Jezus był moim Panem. Nie było strachu potępienia czy czyśćca, może za te jeszcze grzechy tam jakieś nieodpokutowane, ja pójdę do czyśćca. Po prostu widziałam, że jestem już osobą zbawioną.
Wszystkie te aspekty widzimy dosłownie w kilkuzdaniowej wypowiedzi. Odrzucenie kierowniczej roli rozumu, skupienie się na uczuciach, zanegowanie dogmatów Kościoła katolickiego i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w tej krótkiej wypowiedzi.
Po prostu widziałam, że jestem już osobą zbawioną.
Jestem szczęśliwa, mam swoje miejsce w kościele, osobą Panem.
Chodzi o zbór oczywiście,
Ja stałam się bardzo otwarta na innych chrześcijan. Ja widziałam, że Bóg działa w innych wyznaniach.
czyli te ziarna prawdy umieszczone w innych religiach, co pokutuje w dokumentach soborowych.
Poza Kościołem katolickim, że Bóg wspaniale działa u braci baptystów, wspaniale działa u braci w Kościele Zielonoświątkowym.
Tyle nam wystarczy. I na koniec jeszcze, z racji tego, że zostało mi parę minut, pokażę Państwu coś, co przygotowałem dodatkowo, a nie pokazałem tego w pierwszej prezentacji.
Dalyvavimą, veikimą gyvenime yra
Tutaj mamy kolejną herezję Marcina Zielińskiego, który stwierdza, że zaraz to Państwo będą mogli usłyszeć, ale od razu przedstawię prawidłową naukę katolicką, która jest taka, że jeżeli ktoś umarł w stanie grzechu ciężkiego, to wówczas w momencie śmierci grzech ciężki staje się grzechem śmiertelnym i ta osoba jest potępiona.
kažkas nuostabaus.
Widziałem, jak głuchy człowiek odzyskał słuch.
Ir tai vyko jau prieš pusantrų metų ir iki šios dienos ta moteris sveika.
Alleluja.
Aleliuja.
Jak trzymałem nogę Jezusa krótko.
Ir aš tiesiog pailgėjau akimis, kaip batai į vieną liniją, žodžiu, suėjo ir abi kojos tapo lygios.
Widziałem naprawdę niesamowite rzeczy.
Mačiau nuostabius dalykus vykstant.
I najlepsze są przede mną, wiem o tym.
O dar geriausi dalykai dar ateityje.
Alleluja. Czekam na wskrzeszenia z martwych,
Aš laukiu, kad man teks patirti žmogaus prikėlimą iš numirusių,
bo Jezus też to obiecał.
nes Jėzus juk žadėjo savo žodyje.
Ci, którzy umarli, nie pojednając się z Bogiem,
Tie žmonės, kurie mirė, bet nebuvo susivieniję su Dievu, jiems tebėra viltis
jest dla nich nadzieja. Wróci ich do życia.
dar grįžti į šį gyvenimą.
Głosimy Ewangelię.
Taigi, kad paskelbtumėm Evangeliją ir jie gali grįžti į šį gyvenimą.
Mogą wracać.
Jak Państwo widzą, została popełniona przynajmniej przez tego człowieka, zostało wypowiedzianych kilka herezji, przynajmniej kilka. I ten człowiek ma glejt hierarchów posoborowych, aby swoje kocopoły, swoje bzdury, te rzeczy, które przejął w dużej mierze od ludzi właśnie z tej trzeciej fali i z drugiej fali, czyli prosto od zielonoświątkowców i innych liderów charyzmatycznych, którzy wymieniają się tymi wszystkimi usługami, którzy go również pewnie w jakiejś mierze namaszczali do tych posług, które sprawuje. Po prostu ten człowiek swobodnie może w Kościele działać. Ja nie chcę jakby koncentrować się na nim, ale pokazuję go Państwu jako przykład, ponieważ w jego wypowiedziach widzimy po prostu liczne herezje, że są obecne. Więc podsumowując tą część dotyczącą uczuć, chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali, że na koniec herezja modernizmu powoduje odrzucenie objawienia zewnętrznego, czyli danego od Boga, które stoi u podstaw założenia Kościoła katolickiego, a w zamian za to proponuje wewnętrzne uczucie, do końca nieokreślone, które również stoi u podwalin wszystkich religii naturalistycznych, czyli pogańskich i tak dalej, i zrównuje wiarę katolicką z tymi religiami, co de facto niszczy wiarę katolicką. Kierowniczą rolę we władz człowieka stanowi rozum. Uczucia mogą lub nie muszą brać udziału na modlitwie i należy wypracowywać cnoty i podejmować umartwienia, aby tą rozbitą harmonię i jedność pomiędzy władzami człowieka z powrotem dzięki łasce Bożej zbierać w jeden harmonijny kawałek. Bardzo Państwu dziękuję.